Tutaj przede wszystkim do kontroli laryngologicznej, czy tam rzeczywiście realnie jest płyn, czy coś się zapalnego nie dzieje, bo wiecie, jak dzieci mają predyspozycję do takich stanów zapalnych, to to często się bardzo szybko i dynamicznie rozwija, więc z poziomu takiego naturalnego podejścia to masaż Twina, który będzie tutaj w obrębie głowy szczególnie transformował i wyprowadzał śluz. Można się wspomóc takimi substancjami jak na przykład Mucoclean, Propolis, Respiral, które będą też pomagały działać przeciwzapalnie, ale jednocześnie osuszająco na nadmiar śluzu, który jest właśnie w, w zatokach w uszku. Sinupret też tutaj taki dostępny właśnie z apteki będzie bardzo dobrym pomysłem. A jeżeli mamy sytuację, że ten śluz się zagęszcza, to wtedy należałoby zastosować mukolityki. I też taki preparat, o którym wcześniej Wam wspominałam, kilka osób właśnie pytało, który jest takim zastępnikiem trochę ziołowym lekiem na